Na trybunach czuć już niecodzienną atmosferę, która zawsze towarzyszy starciom Legii i Lecha. Piłkarze muszą odczuwać sporą presję. Nikt tu nie odpuści. A my tymczasem zapraszamy serdecznie na to spotkanie. Witamy Państwa, witamy gorąco, a jesteśmy tu, gdzie lubimy być najbardziej. Na stanowiskach komentatorskich stadionu w Warszawie, skąd zaraz obejrzymy mecz. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Legia Warszawa zmierzy się z poznańskim Lechem.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Startujemy. Rozpoczyna drużyna Lecha Poznań, a mecz zapowiada się naprawdę interesująco. Golizadeh. Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem.
Golizadeh. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Doskonała postawa w obronie. Udaremnia groźnie zapowiadającą się akcję.
Mają teraz szansę na kontrę.
Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Joel Pereira. Bartosz Mrozek. Milić. Przejmuje to podanie. Kapustka. No, ciekawa akcja. Popatrzmy, co z tego będzie. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Świetna okazja! Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Decyzja może być tylko jedna. Offside. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Co za siła! Mają szczęście, że piłka przeszła obok. Ależ teraz przegląd pola. I co teraz? Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. O, teraz świetny pressing. Mają piłkę blisko bramki. Golizadeh. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Podanie przejęte, piłka odzyskana.
Świetny przechwyt, świetne ustawienie.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Może im dać prowadzenie! Nie, nie, nic tu nie zdziałają. Sytuacja wyjaśniona. Teraz ruszy do przodu. Co teraz? Będą prowadzić! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Zaczną się wreszcie emocje. Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę. Zawsze miło patrzeć na radość trenera z bramki dającej prowadzenie. Widać, z jakim zaangażowaniem podchodzi do swojej pracy.
Legia wznawia grę. Będzie dążyć do zdobycia wyrównującej bramki. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Ma dobre opcje do rozegrania. Teraz tylko trafić. To nie koniec. Przewidział to zagranie. Pewnie chwyta piłkę. Ładny odbiór. Dużo teraz odbiorów w środkowej strefie. Ciężko o składną akcję. Może pokusić się o wrzutkę? Doskonały strzał z główki, ale jeszcze lepsza interwencja.
Świetna reakcja i ratuje swój zespół.
No, pokazuje się dziś z dobrej strony, a mimo to opuści teraz boisko.
Dośrodkowuje pod bramkę. Niedobre to dośrodkowanie z rożnego. Ekipa przeciwna sobie radzi. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Jest szansa, aby przyspieszyć. Piękne uderzenie głową z bliska. I kapitalna interwencja bramkarza.
To była stuprocentowa okazja, która powinna zamienić się na bramkę. Dobre złożenie się do strzału, technicznie bez zarzutu, ale to nie wystarczyło do strzelenia gola.
I to tyle z tej akcji. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Mają aut, pressing się opłacił. Uwaga, udany przechwyt teraz. Wywierana teraz presja. Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.